Siema. Tak rozłupuję silnik od Etki, bo jak widzicie za mną ten rarytas tam sobie stoi i, i czeka na silnik, żeby go tam z powrotem wrzucić. I tak się zastanawiam, e, e, jak można w taki sposób wymienić simmeringi w, w silniku E T Z dwieście pięćdziesiąt, żeby w taki sposób uszkodzić gniazda tych simmeringów. Wam pokażę na filmie. No, ktoś tu się bardzo starał. Zakładam, że miał tylko jakieś tam podstawowe narzędzia. Nie wiem, może gwoździa, łom, cokolwiek e, takiego tępego, żeby tak te gniazda, które trzymają i zabezpieczają taką sprężynką rozporową simmering. I przez takie właśnie działanie, no bo to nie jest w żaden sposób opłacalne. Wielu z Was może powiedzieć, no przecież to wystarczy tylko naspawać, tylko i wyłącznie później ładnie obrobić, nie? I będzie lala. No, no lala nie będzie, nie? No bo to obróbka tej powierzchni, żeby to trzymało ten simmering, no to przy porządnym jakimś tam parku maszynowym, no to będą ogromne pieniądze, nie? A poza tym fachowcom się nie chce robić takich rzeczy, bo, bo to jest strata czasu i nikt im za to nie zapłaci, nie? Poza tym, jak tu widać jeszcze na załączonym obrazku, kartery no, na czerwonym złożone. To jakaś śruba pewnie bez magnesu dotoczona. No i kartery nie są parą, no bo z jednej strony mamy jedynkę rzymską, drugą mamy arabską. Także już tu nasi byli. O, to to akurat są e, tam pierdoły, nie? Trzeba będzie po prostu znaleźć drugą parę karterów, e, która pozwoli temu silnikowi nabrać normalnego wyglądu i technicznej sprawności. No ale C D I jest, nie? Było C D I założone. Nieważne jaki stan, ważne, żeby było C D I. Także pozdrawiam wszystkich fachowców. Patrzcie na te moje filmy, oglądajcie. Może coś tu się dopatrzycie, co Wam się przyda. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.